I powiem Ci, że tak ta kolonia mnie wkręciła z tego względu, co Jankowi się stało. Wiesz, o co chodzi? Co go to pogotowie zabrało i tak dalej. Dlatego ja was, widzowie, naprawdę przepraszam, bo ja zostałem wprowadzony w błąd, bo w tym czasie, co Janka zabrali do tego szpitala, co ja tam za nim poszedłem, tak przywieźli jeszcze innego pacjenta, który zmarł właśnie o dwudziestej drugiej piętnaście.
Siema pomidor.
No siema, siema.
Widzę, że nawet miejsce na motocykl żeście mi tutaj przygotowali.
No oczywiście, że tak.
Ale powiem ci, że kłopot jak cholera. Fajna rzecz do podróżowania, ale nie do miasta. Bo no, nie zostawię go tutaj, bo oskubią.
Nie no, no, oskubać motocykla to by ci nie oskubali, ale bardziej ten twój bagaż.
Całego zabiorą. Bagaż też. Bagaż też.
Nie no, motocyklu to by ci nie oskubali.
Jak sobie dajesz radę tutaj?
No tak jak widzisz, no, siedzimy sobie z Jankiem tutaj.
Bo ty to stoisz, a Janek
No ja teraz stoję, no ale siedzimy sobie z Jankiem tutaj pod drewem.
rzeczywiście siedzi. Janek siedzi, o, i macha nam tutaj.
No.
Dobre nastroje?
Znaleźliśmy sobie takie normalne, tak, no dobre nastroje, wiesz.
Ty o papieroska chyba zapomniałeś, czy może nie masz? Taka bida.
Ty, ty właśnie, ty, patrz jaka bida. Że sobie całego zapalę.
O, to widzę, że na bogato. Calaczek generał. Chodź, usiądziemy sobie, pomidor, pogadamy.
No ja. No dawaj, chodź.
Kamera poszła, można odpalać. Opowiadaj, co się w ogóle działo przez te miesiące już, ile tu jesteście?
No, no tu jesteśmy już ponad dwa miesiące, prawie. Ponad dwa miesiące. I powiem Ci, że tak ta kolonia mnie wkręciła z tego względu, co Jankowi się stało. Wiesz, o co chodzi? Co go to pogotowie zabrało i tak dalej. Dlatego ja was, widzowie, naprawdę przepraszam, bo ja zostałem wprowadzony w błąd, bo w tym czasie, co Janka zabrali do tego szpitala, co ja tam za nim poszedłem, tak przywieźli jeszcze innego pacjenta, który zmarł właśnie o dwudziestej drugiej piętnaście. Tak jak podawałem wcześniej. I wprowadzili mnie w błąd. Ja potem byłem bardzo załamany, opiłem się, strasznie się opiłem, nie powiem, że nie, bo strasznie się opiłem. No ale potem sobie postanowiłem, że dla Janka, bo on chciał zwiedzić Paryż i Barcelonę, że tam się dostanę i zapalę świeczkę pod wieżą Eiffla i, pod Ba-, i w Barcelonie pod stadionem. No ale poszedłem do pracy, a po tygodniu dzwoni do mnie telefon. Ja akurat rozładowałem kostkę brukową, bo poszedłem do pracy. Kostkę brukową i słyszę, Janek się do mnie odzywa. Tak mój kolega z tej pracy, tyle brakowało, tyle brakowało, żebym mu zmiażdżył nogę. Kostką brukową, taką wielką, nie taką małą, zwykłą, chodnikową, tak jak się układa, tylko taką wielką.
Ale dlaczego?
No bo usłyszałem głos Janka.
I?
No i To była taka reakcja, że po prostu wiesz, no...
Kostka ci z rąk wypadła.
No dokładnie. A ja akurat stałem na ciężarówce i rozładowywałem to.
No, rozumiem. Ja nie wiem, Pomidor, czy to jest powód, żeby przepraszać, bo najważniejsze jest, że Janek żyje.
Nie, nie chodzi o to. To znaczy, wiesz co, ja wiem, że najważniejsze jest to, że Janek żyje, ale też dla mnie jest dôleżyte to, co sobie o mnie widzowie pomyślą, że niby ja jestem konfabulant, tak jak Pinokio albo coś. Nie. Tak samo jak ty byłeś świadkiem, tak jak mi zmarł przyjaciel. Byłeś u tego, jak rozmawiałem z jego mamą. Byłem u niego na grobie, pokazywałem ci zdjęcia.
No, wiesz co, w tym świecie, gdzie mamy tak szybko działające media, to tego typu rzeczy się zdarzają. Na pewno nie my pierwsi podaliśmy taką wiadomość, na pewno też nie, nie ostatni. Ja się zastanawiam, czy ja zrobiłem jakiś błąd. No, być może też, ale to jest wszystko nieistotne, bo, bo Janek żyje i sobie tam on nawet, nawet się uśmiecha.
Tak, tak. I to jest właśnie najważniejsze.
Jeszcze raz nam pomachasz, Janek! Pomachaj nam jeszcze raz! O, Janek żyje. <laughs> Opowiedz, jak to w ogóle było z tym całym...
Wiesz, które media nie kłamią? Zanim ci opowiem, jak to było. Wiesz, które media nie kłamią?
No.
Rachunek za prąd, gaz i wodę.
<laughs> Okej.
To są jedyne media, które nie kłamią.
No. <laughs> I nigdy...
Żeby nie było, że ja tobie coś za, za, zarzucam, nie?
Nie, nie, spokojnie, spokojnie.
Bo tak wiesz, bo tak nie jest.
I nigdy się nie cieszymy, jakie dostajemy.
No ale powiem ci, jak to się stało. No siedzieliśmy sobie na kubku pod Penny i nagle...
I to nie było tutaj.
Nie, to nie było akurat tutaj, bo żeśmy zmienili miejsce ze względu też na bezpieczeństwo dla ciebie i tak dalej. Po prostu tam było niebezpiecznie i dlatego sprowadziłem cię tutaj, w miejsce, gdzie jest bezpiecznie. I tu sobie teraz z Jankiem siedzimy, ale tam pod Penny, gdzie żeśmy siedzieli, Janek po prostu siedział, wiesz, i on nie pił wtedy alkoholu, tylko pił wodę. Dostał drgawek, był, zrobił się cały siny. Myśmy zadzwonili na pogotowie. Akurat sanitariusz, zdjęcie widziałeś, pokazywałeś tak samo na live'ie. Sanitariusz akurat mówił po polsku. Jego zabrali na siedząco, tak jak ktoś napisał wtedy w komentarzu, co pisałem, że właśnie przy zawale serca trzeba go posadzić, a nie żeby leżał. Rozumiesz? No i oni go zabrali. No, dla mnie to było bardzo przykre. Ja potem od razu wyruszyłem na piechotę do tego szpitala, gdzie Janka zabrali.
A co się działo, zanim przyjechało pogotowie?
No drgawek dostał.
Jak on z- zasłabł, jaka była twoja reakcja?
On się położył, drgawek został, od razu zadzwoniłem na pogotowie. To nie jest tak. I jeszcze go reanimowałem.
I jak to robiłeś?
Normalnie.
Czyli nie było w ogóle kontaktu z nim?
Nie, nie było z nim kontaktu. Dopiero kontakt się pojawił, zanim przyjechała karetka, bo ocknął się. No i wiesz, no udało się jakoś, no i mi powiedział ten sanitariusz po polsku, gdzie go wiozą do szpitala. Jeszcze mi powiedział, ja się pytam, a co mu jest? A on, on do mnie mówi, prawdopodobnie zawał.
Mhm.
Tym bardziej, że widziałeś, jest pocięty.
Ma dwie zastawki w sercu, także no, no,
To prawda, bo Janek pokazał mi właśnie bliznę po operacji. Tutaj mi pokazał przed chwileczką.
no,
Sam siebie.
no dokładnie.
Czyli były już jakieś takie czynniki, które no, uprawdopodobniały tę historię, że to może być sprawa sercowa.
Wiesz co, no ja ci powiem, że to, co napisali w tej, w tej karcie historii, co ci wysłałem, nie, od Janka, to jest po prostu jedno wielkie, jedno wielkie farmazony, bo on naprawdę, ja go reanimowałem, on, jak, jakbym go nie reanimował i nie miał problemu z sercem, to po pierwsze, jeżeli tak jak było tam na tej karcie napisane, że był odwodniony i tak dalej, co mówiłeś, to by go nie trzymali ponad tydzień czasu w szpitalu.
To trudno mi uwierzyć, że niemiecka służba zdrowia pisała farmazony, no ale z drugiej strony ta informacja o jego śmierci w sumie od nich wyszła. No chyba, żeś coś źle zrozumiał.
Ja podałem normalne imię i nazwisko. Nie będę mówił, jak on ma na nazwisko, bo to jest Janek, także nazwiska nie podam, ale powiedzieli mi, że no dwudziesta druga piętnaście,
A jak to się stało, że ty do tego szpitala trafiłeś? Skąd wiedziałeś, do którego szpitala zawieźli Janka?
bo mi powiedzieli. A jednak jakby nie było,
Ty jesteś bardzo obrotny, wiesz? Ty, tak jak na przykład rozkminiłeś te bilety do Barcelony.
czekaj, bo ty na tym siedzisz, pokaż, zobacz, jednak jakby nie było, to mam telefon,
Hmm? Ja muszę cały czas muszę zerkać na, na motocykl, na pana Yeti, żeby, wiesz, wszystko było jak należy.
zobacz, to mam telefon, gdzie on mi podał adres, gdzie mam tak samo Google Map.
A, po prostu.
Wpisałem adres i poszedłem na piechotę.
A? I co zrobiłeś, kiedy doszedłeś do, do szpitala?
No poszedłem tam na izbę przyjęć, tam gdzie przywożą właśnie pacjentów i pytam się. Zanim mi odpowiedzieli, musiałem czekać jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Potem poszedłem i się pytam normalnie, nie? Tak mi powiedzieli, no przy, przykro mi, ale pacjent nie żyje.
Co zrobiłeś potem wieczorem? No, ja pamiętam te rozmowy, twój płacz, ale gdzie ty spędziłeś noc? Bo ty chyba się wtedy mocno też upiłeś.
Na dworcu. Na dworcu, bo tam był jedyny sklep, który był otwarty. Dlatego wiesz, no tam był jedyny sklep, który był otwarty od razu. Nie ukrywam, jak wódki nie piję, tak poszedłem, kupiłem pół litra, wypiłem te pół litra, potem doprawiłem się piwami i poszedłem spać, ale na następny dzień to wszystko do mnie wróciło. Także to i tak mi nic nie pomogło, tak samo jak mówią właśnie Rzekomi psycholodzy czy tam inni, że to jest tylko placebo. Nie, to nie jest placebo. To jest tak, że po prostu alkohol umożliwi ci zapomnieć na chwilę, ale potem już jest koniec.
I same problemy.
Tak.
Jak to było z tą pracą tam przy tej kostce brukowej?
No ja poszedłem do pracy, żeby zarobić pieniądze, żeby wyjechać do Barcelony, najpierw do Paryża, żeby zapalić mu świeczkę pod wieżą Eiffla.
Ale tę pracę znalazłeś, jak już Janka nie było, bo był w szpitalu.
Tak, tak, tak. A ja tego nie wiedziałem, że on dalej jest w szpitalu leży.
Opowiedz mi, jak taką pracę się szuka? Jak ty tę pracę znalazłeś?
E, wiesz co, ja nie szukałem, po prostu mnie znaleźli i pytali się, czy potrzebuję pracy. No także ja mówię, no tak, no potrzebuję. Z zakwaterowaniem, wszystko fajnie, pięknie. Pojechałem przy kostce brukowej. Dobra. U- umówiliśmy się na konkretną stawkę, ile za dniówkę.
Tylko nie mów, że cię oszukali.
Nie. Właśnie to nie. Nie oszukali mnie. Wypłacali mi konkretnie na tą stawkę, co się mówiłem, konkretnie po danym dniu do ręki.
Mhm.
To nie było tak, że płacili tygodniowo. Nie.
I jaka ta dniówka?
Codziennie płacili. No moja dniówka wychodziła dziewięćdziesiąt euro na, za cały dzień.
To bardzo dużo pieniędzy.
No dużo pieniędzy, no.
To dużo więcej niż tutaj macie, bo to już wiem, że trzydzieści euro, ale na dwóch.
No trzydzieści czterdzieści.
trzydzieści czterdzieści euro na dwóch.
No, coś takiego.
Czyli na potrzeby starcza, a nie trzeba karku zginać.
No nie.
I jak długo tam pracowałeś?
E, wiesz co, no dopóki Janek do mnie nie zadzwonił.
I jak tak rzuciłeś pracę z dnia na dzień?
Tak, od razu, bo jak Janek do mnie zadzwonił i powiedział mi, że się włóczy po kolonii sam, tak ja powiedziałem, Janek, przytrzymaj się, kurde, pewnej osoby i ja będę w ciągu dwóch dni.
Mhm.
No i tyle. No i rzuciłem tą pracę i do Janka przyjechałem.
Ale w jaki sposób rozwiązałeś umowę?
Ne, hab ich nicht, es tut mir leid.
No widzisz, ja powiedziałem, jakbyś miał sto euro, to byś rozdał
Nie, ja bym nie rozdał.
migusiem.
Ja bym nie rozdał.
Czy ty jakoś rozwiązałeś tę umowę o pracę, czy po prostu porzuciłeś ją?
E, co to nie było y, praca na umowę, to była praca na czarno. Także po prostu powiedziałem, że muszę jechać tak, że muszę jechać i tyle, nie?
Ale powiedziałeś.
To jeszcze mi, oprócz tego co zarobiłem, to jeszcze mi dali na bilet na pociąg, nie?
A.
No.
To w sumie kupę pieniędzy zarobiłeś tam.
I jeszcze mnie zawieźli na pociąg. No. pięćset euro ponad.
A czy ty te pieniądze wydawałeś, czy je przykisiłeś?
E, nie, wydałem je z Jankiem.
Jak przyjechałem pierwsze co, to wiesz, zapytałem się Janka, czy jest głodny, czy ma co się napić. Nie chodzi mi teraz o alkohol i tak dalej. Czy jest wszystko w porządku, czy potrzebuje, czy ma jakieś recepty, żeby iść do apteki i wykupić. Jest okej.
A wytłumacz mi, dlaczego wy teraz razem nie pracujecie? Dlaczego wolicie siedzieć na kubeczku? Ja rozumiem, jest plan podróży i być może nawet jutro już polecicie do Barcelony.
Nie plan, tylko przemyślenie.
Dobra, okej.
Poprawiam cię.
Dobrze. Decyzja? Decyzja zapadła już?
Tak, zapadła, bo ja chcę, żeby on zwiedził, żeby spełnił swoje marzenia, bo on do mnie powiedział, że jego marzeniem jest zobaczyć stadion Barcelony. Ja ci powiem szczerze, że mam to w czterech literach, co o mnie widzowie będą myśleć, czy inni, co to oglądają, ale chcę po prostu, wiesz, dopóki żyję, ma problemy jakie ma, zdrowotne i tak dalej, widzisz, no musi brać leki co drugi dzień
No to jest akurat bardzo szlachetna pobudka, że chcesz.
i ja chcę po prostu, żeby spełnił swoje marzenie. Ja też nie wiem, ile mi zostało, nikt, nikt nie wie, rozumiesz?
Ale czy to też jest twoje marzenie?
E, wiesz co? Ja już nie mam marzeń. Ja po prostu jestem tak, jak było w Berlinie mówione, jestem wagabunda.
Ale wracając do mojego... Aha.
Ja po prostu podróżuję.
Wracając do mojego pytania, dlaczego nie pójdziecie do pracy? To jest dwieście euro.
No Janek nie może iść, Janek nie może iść do pracy fizycznej, ja też nie mogę iść do pracy fizycznej, niestety. Mimo tego, że pracowałem w tej kostce brukowej.
Bilet do... Bilet do Barcelony dwieście euro dla dwóch osób, żeście wyczaili taką ofertę, to właściwie można by było w jeden dzień zarobić. No dobra, w dwa.
No, przy naszych wiatrach, no to nie w dwa, około tygodnia.
Bo wydajecie.
No, to jest normalne, też trzeba za coś żyć, nie?
Powiedziałeś, że Janek nie może pracować. No okej, podróżuje, wiesz, każdego dnia jakiś wysiłek jednak robi. Natomiast dlaczego ty nie możesz pracować?
Dlatego. I pokaż to widzom.
Nie, nie chcę. Nie, już wiem, dobrze.
Pokaż.
Okej, widzę.
No.
No to rzeczywiście, właściwie nie wiem, czy ty byś nie mógł ubiegać się o rentę z tego powodu.
W Polsce tak, tutaj nie.
No, no tak.
No, dlatego ja postanowiłem, że po prostu tak jak zacząłem te swoje życie po osiemnastym roku życiu, po skończeniu osiemnastego roku życiu, tak,
Ale mimo tego, że masz tak bardzo rozcięty brzuch, zresztą nie wiem, czy ta blizna w tej chwili się nie rozchodzi. No, mówiłem, nie pokazuj.
czy ja wiem? Nie no.
Nie wygląda ona jakoś.
Czy ja wiem? Się rozchodzi.
W każdym razie, mimo to podjąłeś pracę przy kostce.
Tak, podjąłem.
Miałeś jakieś dolegliwości od strony brzucha?
E, wiesz co, po tygodniu zebrały mi się takie skurcze w tym miejscu, gdzie miałem te operacyjne.
Aha.
Nie mogłem nic zrobić, ani nic, nie?
A pracodawca wiedział o tym, czy nie?
Wiedział, pokazywałem, że jestem po operacji.
I tak dalej, no ale on powiedział, że to im nie przeszkadza, no i tyle, no. Ale no zamiast mnie dać do takiej lżejszej pracy, jak się układa kostkę brukową czy coś, do żabkowania tak zwanego, do usztywniania.
No tam to chyba też by niedobrze to robiło.
Nie, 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 do usztywniania normalnie, bo to jest, wiesz, automat, nie? Tak zwana żabka.
No ale tam jest bardzo silna wibracja. Bardzo silna.
Tak, ale było to lżejsze niż po prostu, wiesz, podawanie tych takich kostek, tych takich wielkich chodnikowych, albo tych takich troszkę większych niż tych normalnych, co masz, nie? O, dajmy na to takie kostki, jak tam są, nie? Tylko teraz raczej tam nie nagrywaj, bo siedzi jakaś kobieta za tobą i gościu stoi, nie?
Tu w ogóle jakiś dziwny klimat mi się wydaje, robi się w koło. Jakieś dziwne osoby chodzą.
No chodzą, chodzą. Dzisiaj byłem akurat świadkiem tego. Jedna pani jechała na rowerze, drugi też na rowerze. Narkoman. Nie będę mówił. Narkoman. I torebkę jej wyrwał z tego roweru.
Tutaj, tak?
Tak, no tutaj, w tym miejscu, tak jak masz ten suplement shop.
I co się stało?
No i ona, ona zaczęła zrobić, wiesz, panikę, krzyknąć, tą, tą torebkę rzucił na ziemię i pojechał tam. W tamtą stronę uciekł.
Czyli ona odzyskała ostatecznie tę torebkę.
Tak, no bo on ją rzucił na ziemię, bo ona zrobiła ferment, wiesz co, zaczęła krzyczeć, nie?
Ale skąd wiesz, że on był uzależniony? Może on wcale nie był uzależniony.
No przecież widziałem.
O, i policja tutaj teraz podjeżdża.
No oczywiście, niech podjeżdża i tak nam nic nie zrobią.
Może oni coś będą chcieli od nas, jak sądzisz?
Nie, a co, a co będą chcieli?
Nie wiem. Dokumenty na przykład.
Nie, oni ewentualnie pójdą do Rewe kupić sobie, nie wiem, która jest godzina, no, obiadek jakiś, czy coś.
A czy tu kawę w Rewe można wypić?
Yy, tak, jest automat, ale tutaj masz wejście, a tam musisz iść.
Hmm?
Jak będziesz wychodził, nie? Przez kasy.
Na ile tych pięćset euro starczyło wtedy, jak Janek się spotkał z tobą?
Ej, powiem ci, że na długo. Na długo. Nie powiem ci teraz dokładnie na ile, ale na, na długo starczyło.
Pomidor, a jak wygląda rekonwalescencja Janka w tej chwili?
No słuchaj, no on leki aktua-, aktualnie ma przy sobie. Nie wiem, czy ma jeszcze jakieś recepty, czy nie ma, nie mam pojęcia, ale w każdym razie myślę, że na pewno
Czyli on dostał leki przy wypisie ze szpitala, tak?
tak, przy wypisie i na receptę, nie?
A to nie sądzę, żeby mu na tak długo starczyło, no chyba że ich nie bierze.
Nie, on nie bierze, on, on nie musi bie-, on nie musi brać co drugi dzień, dlatego on nie bierze.
A? A co jeżeli chodzi o podróż, bo wybieracie się dalej, to co wtedy z lekami?
No,
Rzeczywiście miałeś rację, poszli do sklepu panowie policjanci.
no to chyba kogoś złapali, nie wiem. Może ktoś się połasił
A może i tak, może to interwencja jest, a to możliwe.
na coś. Możliwe. Wczoraj była też.
Aha.
No jak żeśmy tutaj siedzieli, to też była interwencja właśnie. No.
Hmm? Jak to będzie z tymi lekami w podróży?
E, wiesz co, no nie wiem, no ja będę musiał na pewno Janka się zapytać, ile on tych leków ma. To przede wszystkim. A po drugie, ewentualnie zanim wylecimy, to udamy się tutaj, bo tutaj jest też taki ośrodek, gdzie mają lekarza dla osób bezdomnych.
Żeby on nie wyrzucał opakowania, żeby mu po prostu przepisał albo mu je dał. Jeżeli mu ich nie da, a przepisze, no to wtedy wiadomo, do apteki się wykupi. Ponoć one nie są drogie, nie?
Wiesz co, z jednej strony dwóch facetów, którzy siedzą na kubeczku, a z drugiej strony wy jesteście świetnie zorganizowani. Ty wszędzie trafisz, ty wszystko wiesz, wiesz, gdzie jest ośrodek pomocy, wiesz, gdzie jest noclegownia. Jak wam się udało tutaj przyjechać z, wtedy z Polski, z Warszawy?
Pociągami! <laughs> Najpierw żeśmy dojechali do Kostrzynia, ale to do Kostrzynia żeśmy przyjechali normalnie z biletami. Potem udaliśmy się na piechotę trzydzieści ponad pięć kilometrów do Frankfurta na Odrą na piechotę. A z Frankfurta na Odrą żeśmy wsiedli w tak zwanego rychlika i dojechaliśmy do pierwszej stacji docelowej S-Bahna w Berlinie, czyli na Enkler, gdzie żeśmy wysiedli i wsiedliśmy na S-Bahn i żeśmy dojechali sobie spokojnie, bez biletów już S-Bahnem do centrum Berlina.
Pomidoro tutaj do kolonii?
No słuchaj, no tutaj no to już żeśmy wsiedli w I C K. No i niestety I C C.
W co? I C C. Zabrzmiało, tak. Zastanawiałem się przez chwilkę, czy nie trzeba będzie wycinać.
Nie, no I C K, czyli to jest tak w skrócie, I C K.
Okej.
No ale niestety no nie mieliśmy biletów, a była kontrol. Tak żeśmy, ja się no dogadałem z konduktorem, żeby nam wystawił po tym mandacie, żebyśmy mogli dojechać do końca.
Aha.
Żeby nas nie wysadzał gdzieś w polu ani nic. No i dobra, no i wystawił na po, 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 po mandacie, no i tada, jesteśmy w kolonii.
No ale mandat wisi na was.
Co tam wisi? Na mnie nie wisi. Ja mam dwuczłonowe nazwisko, a oni mi zawsze jedno nazwisko podali.
Ha. Rozumiem. To nie ma takiej obawy, że cię zatrzymają i wsadzą do, do ciupy?
Nie, nie, nie.
Tutaj jak się ogarnęliście? Jak tutaj?
Normalnie. Poznaliśmy taką starszą kobietę, Polkę, która też jest bezdomna i powiedziała nam, gdzie możemy iść tu, tam, załatwić i tak dalej. I to mi tylko starczyło. No i resztę, tak samo jak powiedziałeś, że jesteśmy bardzo zorganizowani.
I tak mi się wydaje, że jesteście ogarnięci, bo wszystko wiecie co i gdzie. I też wiesz, gdzie kawy się można napić. Więc ja teraz y, pięć minut przerwy. Też mam nerwy i muszę wypić kawkę.
Nie ma problemu.
Dzięki za rozmowę.
Nie ma za co.
A, to jeszcze spróbuję tak delikatnie ten wóz policyjny pokazać. Pomidor pod obstawą. Ale tu przyjechali nie do pomidora.
Nie, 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 ej, nie mów tak, nie pomidor pod obstawą, bo to nie. Nie ja, to na pewno nie ja.
Bo rozumiem, przyjechali po kogoś, to pomidora tam trzeba buchnąć z rewę.
A rewę pod obstawą. Możliwe. No.
Dzięki, pomidor.
Trzymaj się.